Jak zacząłem prowadzić lekcje z angielskiego z Polakami, to coś, co zawsze mnie zaskoczyło i nie do końca rozumiałem, było to, że jak ich widziałem i pytałem: "How was your weekend?" Albo "How was your day?" To oni mówili: "It was okay" albo "It was fine". I wtedy ja pomyślałem: uch, to brzmi okropnie. Tak co się stało, że twój weekend albo twój dzień był okay albo fine? Dla mnie jako native speaker z angielskiego to było bardzo negatywne. I dlatego w dzisiejszym odcinku wytłumaczę, dlaczego po pierwsze to nie jest pozytywne. To nie znaczy, że miałeś dobry dzień albo dobry weekend. I też co powinieneś powiedzieć w takiej sytuacji. Dodatkowo też ci powiem, czemu masz nie używać słowo nice. Bo zawsze słyszałem, że ludzie mówili, że coś było nice i nice to nie jest za bardzo pozytywne po angielsku. To zapraszam na dzisiejszy odcinek.
Twórcą kanału jest Instytut Lingwistyki. Dołącz do naszych kursów językowych z gwarancją rezultatów. Sprawdź na instytutlingwistyki.pl.
Ale okej, czemu okay i fine i nice to nie są dobre słowa? Po pierwsze, zaczniemy od tego, co ok znaczy. Bo po polsku ok znaczy dobre albo dobrze. Na przykład, hej, chcesz iść do kina? Ok, to znaczy dobrze albo tak. I akurat tutaj po angielsku to ma takie same znaczenie. Do you want to go to the movie theater? Ok, to znaczy tak albo dobrze. Ale po polsku, jak mówisz, hej, ten film był ok, to to znaczy, że ten film był dobry. Po angielsku, jak mówisz, that movie was okay, to nie znaczy, że on był dobry. W takiej sytuacji, jak mówisz, że coś jest ok, to wtedy definicja ok jest coś, co jest do zaakceptowania, ale nie jest dobre. W necie napisali, że ok znaczy satisfactory, but not exceptionally or especially good. To znaczy, że po prostu tak, było ok. Tak wystarczyło. To jak ktoś cię pyta, how was your weekend? I ty mówisz ok, to oni będą myśleć tak, uch, co się stało? Szczególnie, że Amerykanie, nie wiem, czy Brytyjczycy są tacy sami, ale Amerykanie, tak jak Amerykanie nigdy nie chcą ci powiedzieć, że coś było źle. Ja myślę, że unikamy negatywne słowa. To często jak mówimy ok, to jest zamiast mówienia, że coś było niedobre. To tak właściwie ok mimo to, że to znaczy, że było tak do zaakceptowania, ale nie było dobre, to tak naprawdę to znaczy czasami, zależy od kontekstu i od człowieka, czasami to znaczy, że to było złe. Albo że tak ogólnie ci się za bardzo nie podobało. How was the movie? Eh, it was okay. A ktoś mówi: "How was the movie?" I powiesz: "It was okay." Jak mówię "it was okay", to znaczy, że no rzeczywiście, nie było najgorsze, nie było najlepsze, ale nie było okropne. A jak ktoś mówi: "It was okay", to to już jest tak, wow, to jest negatywne. To zamiast mówić okay, co możesz powiedzieć? Po prostu mów good. To nie jest trudne, mów good. Good jest good. Jak było bardzo dobre, powiedz it was great, it was fantastic, it was wonderful, it was excellent. Mamy tyle słów po angielsku, a wy używacie OK. OK to ledwo jest słowo, to po prostu są dwa litery razem. OK. To mów good, great, fantastic i tak dalej. Ale oczywiście jak chcesz komuś powiedzieć, że nie było dobre, to wtedy możesz mówić OK. I właściwie słowo fine w takim kontekście ma takie same znaczenie. Jak powiesz: "How was your weekend?" "It was fine." To nie jest pozytywne. To znaczy, było tak ok, ale nie było dobre, to po prostu było do zaakceptowania. Ale oczywiście to też zależy, jaki miałeś weekend. Jak ktoś cię pyta, "How was your weekend?" i mówisz ok albo fine, to ja bym powiedział: "Oh, what happened?" I wtedy jak mi powiesz: "Oh, I went to a party with my friends and then I spent time with my parents." To ja bym powiedział: "Oh, was the party bad? Or do you not like your parents?" Bo jak mówisz, że twój weekend był ok albo fine i potem mi opowiesz, że robiłeś coś zajebiste w ten weekend, <laughs> to to nie ma sensu. To wtedy powinieneś powiedzieć: it was good, it was great, it was awesome, it was fantastic. I tak samo ze słowem nice. Myślę, że w Anglii oni częściej używają nice, ale nie jestem pewny. Pamiętam, że jak ten film Borat wyszedł wiele lat temu i on zawsze mówił tak very nice, to ja tak pomyślałem, czemu on mówi nice tak często? To nie miało sensu dla mnie. A teraz jak spędzam czas w Polsce, to ja tak, o, okej, bo <laughs> Europejczycy naprawdę mówią słowo nice za często. To słyszałem, że Anglicy mówią, że jak coś jest dobre, to mówią nice. Myślę, że w Stanach jak mówimy o jedzeniu, byśmy nigdy nie powiedzieli nice, byśmy powiedzieli good, albo delicious, albo tasty. I właściwie większość czasu, przynajmniej tak jak ja kojarzę, to większość czasu, jak ja słyszę nice w Stanach, to mówimy o jakimś człowieku, że on był miły. Nice znaczy miły. To możesz powiedzieć: "Oh yeah, he's really nice." I to znaczy, że on jest bardzo miły. Ale to też zależy, jak używasz słowo nice. Szczególnie jak facet mówi o jakiejś dziewczynie, która mu się nie podobała, albo w drugą stronę, jakaś kobieta mówi o mężczyźnie, który jej się nie podobał. To może ktoś poszedł na randkę, they went on a date i pytasz: "How was your date?" I oni mówią: "Ah, He was nice. Albo she was nice. To znaczy, że yeah, byli mili, ale nic innego. To nice ogólnie nie jest ciekawe. To nie jest pozytywne. To jest takie nic słowo. To nie mów, że coś jest nice. Powiedz, że it's good, albo it's great, it's fantastic. To teraz mam nadzieję, że zapamiętasz, żeby nie mówić ok, fine i nice. Zamiast mówić ok, fine i nice, mów good, great, fantastic, awesome, excellent, wonderful, tasty, delicious i tak dalej. Mamy tyle słów i jak ty nadużywasz nice, ok i fine, to tym bardziej dołącz się do naszego webinaru. Link jest na dole w opisie, zapisz się już teraz, nie czekaj, miejsca są ograniczone i tam się nauczysz, jak samemu szybko i efektywnie się uczyć nowego języka. I to wszystko na dzisiaj. Na razie, cześć!